Obserwował tego kierowcę monitor, bo inaczej upadłby z sił.
Oto manewr <laughs> naszego pana.
Na ciągłej! Kurwa, kocham go! Ja też tak chcę.
Gdy się obudził, jego obiekt zainteresowania był siwy, miał mnóstwo zmarszczek, a następnego dnia umarł.
Warciel.
Z każdej bajki pewnie powinniśmy wyciągnąć jakiś morał.
Tirolot! Jedziemy za nim.
Ja sobie wyciągnąłem taki, że w ciągu tych 3 dni, o których opowiadałeś, to kosmita się wykończył po prostu.
Obyśmy go nie zgubili. Przy tych prędkościach to kurde.
Tym bardziej można to zrobić przez cały tydzień od poniedziałku.
Szykuje się coś.
Włączył lampkę?
Jeszcze nie, ale zbliża się do kolejnego modułu.
Jest.
Jest, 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 dajemy za nim.
<laughs> Co robi?
Hamuje przy wyprzedzaniu, ja gościa nie rozumiem, nie?
Ja wiem dlaczego.
<laughs> Dlaczego?
<laughs>
Ja chcę jechać za nim. Tak, tak, jeszcze, jeszcze, dobrze.
Co za misja!
Ale <laughs> czuję się bez kitu bezpiecznie przy takim tirolocie, kurwa. Nic mi nie przeszkadza, nic mi nie zahaczy. Zwolni.
Jedzie, bierze się kolejnego.
Na trzeciego?
<laughs> Ej, ale koleś, nie? Gdzie on jedzie tej?
Jedziemy za nim! Gdziekolwiek on jedzie, jest boski. Jest!
Za ile?
Jest! Jest wielki! Chyba żeby się za szybko nie schował, żebyśmy my też zdążyli. Jest wielki!
Nie.
O! Awe! Kurwa jest! Jeszcze! Już gość jest niesamowity tej. Jezus Maria! Kurwa, co to jest? To skrzyżowanie!
Trzymaj kurs.
Jedziesz?
Mhm.
100 kilometrów dalej. Posuwamy się za tirolotem OKZ z prędkością podróżną 90 km na godzinę. Pojazdy w przeciwną stronę jadą z prędkością 20 na godzinę. I dalej wyprzedzamy.